Zadanie 11 za jeden punkt z matury 2012. W zadaniu mamy dane równanie przyrównane do zera i teraz zastanawiamy się, ile rozwiązań ma takie równanie. Teraz zastanówmy się, czy nawiasy, które są w mianowniku, mogą być wyzerowane. Otóż nie, wiadomo, jest <laughs> nawet brzydkie przysłowie, <laughs> którego nie przytoczę, że nie wolno dzielić przez 0, więc na pewno ani trójka, która zeruje nam ten nawias, ani minus dwójka, która nam zeruje ten nawias, nie mogą być rozwiązaniem naszego równania. Po prostu nawet nie możemy brać ich pod uwagę. Więc rozwiązaniami tego równania są dwie liczby, które nam zerują górne nawiasy. Więc będzie tutaj rozwiązanie minus trójka i dwójka. Zatem mamy dokładnie dwa rozwiązania naszego równania.